Księżyc już rozjaśnił noc, zniknął ludzi tłum, a ja nadal tańczę, śmieję się. Bo do szczęścia trzeba mi tylko kilku nut, dźwięku gitar i cygański śpiew.
Okej. I tak się kończy nasza część antenowa. I jeżeli, uwaga, tutaj mówię głośno i wyraźnie i specjalnie wolno, żebym, żebym był przede wszystkim zrozumiały. Mamy w naszym szpiglu, teraz schodzimy z anteny, mamy w przerwie, w breaku reklamowym utwór, dalej juniora i go teraz zaśpiewamy i zatańczymy ten utwór. Ale o tym, czy ten numer pójdzie, bo nie wiadomo, jak się u, u, ułoży, to my, Patryk, tobie powiemy, a Ania musisz być...